Witam Was serdecznie. Dziś w tym odświętnym stroju chciałabym opowiedzieć Wam o pierwszym polskim twórcy filmowym, którego dzieło uhonorowane zostało Nagrodą Amerykańskiej Akademii Filmowej, czyli krótko mówiąc Oscarem. Mowa oczywiście o...
Zbigniew Rybczyński something.
Tak, dobrze mówicie. Chodzi o Zbigniewa Rybczyńskiego. Zbigniew Rybczyński urodził się w 1949 roku w Łodzi. Od najmłodszych lat fascynowała go historia sztuki. Uciekał na wagary do galerii i muzeów, a w późniejszych latach do kina. Ukończył liceum plastyczne w Warszawie. Wtedy najbardziej pociągało go malarstwo. Jako malarz i miłośnik historii sztuki uznał, że wszystkie wartościowe dzieła w tej dziedzinie już powstały.
Współczesnych i zwykłego W gruncie rzeczy kontynuujemy ten sam proces, który obecnie realizujemy, w przeszłości realizowali inni.
Jako że interesowało go wyłącznie stworzenie wielkiego arcydzieła, postanowił szukać środków wyrazu na miarę swoich czasów.
My tylko mamy inne i lepsze narzędzia. Szczególnie inspirująca wydaje mi się stara sztuka. Ludzie w przeszłości mieli te same marzenia co my i często potrafili je lepiej niż my wyrazić. Oglądając stare obrazy, należy je oglądać w kontekście realiów czasów, w których były tworzone.
W 1969 roku rozpoczął studia na Wydziale Operatorskim Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej, czyli po prostu łódzkiej filmówki. Chciał reżyserować swoje filmy, znając dobrze niuanse techniczne dotyczące nagrywania obrazu i dźwięku. W 1970 roku zaczął działać w Warsztacie Formy Filmowej, której był współzałożycielem. Stworzył wtedy pierwsze filmy eksperymentalne Kwadrat i Take Five. Po studiach związał się ze studio małych form filmowych Semafor. Zbigniew Rybczyński jest artystą wciąż poszukującym nowatorskich rozwiązań technicznych i artystycznych. Korzystał z różnych form audiowizualnych i nie sposób jego dzieł sklasyfikować jednoznacznie jako animacji. Mają one jednak wiele elementów filmu animowanego. W wielu momentach artysta bawi się klatkami nagrań wideo. Część usuwa lub powtarza, niektóre fragmenty koloruje, wycina, niekiedy wkomponowuje w kadr rysowaną animację.
W okresie współpracy ze studiem Semafor Rybczyński stworzył wiele takich autorskich filmów. Między innymi Plamuz, Zupę, Oj, nie mogę się zatrzymać czy Nową książkę. Ostatnim filmem zrealizowanym w tej wytwórni było Tango, które w 1983 roku uhonorowane zostało Oscarem w kategorii najlepszy krótkometrażowy film animowany.
And the winner is Tango, Zbigniew Sky.
Szanowni członkowie Akademii,
Distinguished members of the Academy, ladies and gentlemen,
panie i panowie. Ja zrobiłem film krótki, więc będę mówił bardzo krótko.
I made a short film, so I will speak very short.
Czuję się tą nagrodą bardzo zaszczycony
I feel honored to receive this award.
i marzę,
I am dreaming
że kiedyś
that someday
będę miał okazję z tego miejsca przemawiania trochę dłużej.
I will speak longer from this place. <laughs> Okay. Skończ.
Po otrzymaniu Oscara artysta zdecydował się pozostać wraz ze swoją rodziną w Ameryce. Założył własne studio zbig Vision i zaczął realizować głównie teledyski. Najbardziej znany z nich to teledysk stworzony we współpracy z Yoko Ono do utworu Imagine nieżyjącego już Johna Lennona. Specjalizacją Zbigniewa Rybczyńskiego stały się efekty specjalne. Z biegiem lat sprzęt techniczny był coraz doskonalszy, a Rybczyński czynnie uczestniczył w rozwoju tej dziedziny. W moich oczach jest absolutnym wizjonerem, jeżeli chodzi o tworzenie obrazu.
I have no literary interests, but am made of literature.
Taką metodą 20 lat temu na pierwszym analogowym systemie High Definition został zrealizowany ten film.
I am nothing else, and cannot be else. The other day I read the following story. There was a cleric with a voice so sweet and so beautiful that all
Wszystkie ujęcia były zbudowane z wielu warstw obrazu. Czasami było ich kilkadziesiąt, czasami kilkaset.
Wszystkie warstwy obrazu były filmowane na blue screen i nakładane na siebie w czasie rzeczywistym przy użyciu analogowego Ultimate. Wszystkie efekty oraz cały film był montowany w trakcie filmowania, bez żadnej postprodukcji.
Not the voice of a man, but of the devil.
In the presence of all the many admirers, he exorcised the demon and drove him out. Whereupon the corpse, for this body had been animated by the devil instead of a soul,
Po powrocie do Polski w 2009 roku Zbigniew Rybczyński pragnął stworzyć unikalne w skali światowej Centrum Technologii Audiowizualnej. Miał być to ośrodek zajmujący się obrazem, ośrodek badawczy, edukacyjny i produkcyjny. Niestety po 4 latach pracy nad tym projektem wyniknęła afera i Zbigniew Rybczyński nie dokończył swego dzieła. Umieściłam w opisie linki do wywiadów na ten temat, jeżeli ciekawi Was, o co dokładniej chodziło. Rybczyński jednak bezustannie się rozwija, opracowuje nowatorskie techniki tworzenia obrazu, a nawet zapowiedział kolejny oscarowy film, który będzie podsumowaniem jego twórczości.
Cały czas realizuję swój film. Moim ostatnim filmem był Kafka, który nakręciłem już lat temu, chyba prawie będzie 30. Przy kręceniu tego filmu zauważyłem bardzo wiele rzeczy technologicznych jakby. Było mi brak narzędzi, prawda? Czyli zdałem sobie sprawę, że narzędzia, które miałem dostępne, to chodzi o optykę, metodę nagrania, chodziło o to, że nie mogłem synchronizować obrazu, powiedzmy, z obrazem komputerowym. Jakby postanowiłem pracować nad tym, żeby to być włączony w rozwój tej technologii. Po co? Po to, żeby zrobić swoje filmy. Oczywiście nie spodziewałem się, że to mi zajmie 20-30 lat. Ale wie pan, dla mnie jako, powiedzmy, twórcy, jako artysty, dla mnie ten okres właściwie jest najbardziej fascynujący w moim życiu. I obecnie na przykład przygotowuję film razem z moją żoną. Przygotowujemy taki film, który może będzie podsumowaniem tej mojej całej pracy. To będzie film zrobiony w większości z efektami specjalnymi, mimo że tych efektów specjalnych nie będzie widać.
Na kiedy jest planowane ukończenie tego filmu? Pan zakłada sobie jakąś konkretną datę, czy nie do końca?
Tak, no spodziewamy się, że będzie za 2 lata, znaczy na pewno za 2 lata będzie to na Oscarach, w 100%.
Serdecznie dziękuję za uwagę. Zachęcam bardzo do lajkowania, do udostępniania i do oglądania następnych odcinków. Do zobaczenia.